Hejka! Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym filmiku serii Back to School w tym roku. I jest to filmik, który nagrywam na Waszą prośbę. Nie miałam zamiaru go nagrywać, bo bardzo podobny filmik wstawiłam Wam 2 lata temu, ale jednak mnie o to prosiliście. Wiem, że wiele z Was wybiera się w tym roku do internatu czy do bursy, nie wie, co wziąć, co spakować, żeby nic nie zapomnieć. Dlatego dzisiaj Wam opowiem, co warto ze sobą wziąć, aby dobrze przeżyć ten czas w internacie czy w bursie. Dla tych, co mnie jeszcze nie znają, od razu mówię, że przez 3 lata liceum mieszkałam w internacie, więc trochę doświadczenia mam. No 3 lata to jest dość dużo, także myślę, że wiele rad, które tutaj się pojawi i właśnie rzeczy, które warto wziąć, umili czas spędzony w internacie, no i oszczędzi Wam wiele nerwów przy pakowaniu się. Muszę przyznać, że te 3 lata liceum mi bardzo szybko zleciały. No mi ten filmik już się nie przyda, ale myślę, że wielu osobom naprawdę pomoże. No i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. No i zaczynamy od najważniejszej rzeczy, czyli od ubrań. No i tutaj myślę, że trzeba wziąć trochę tych rzeczy, no bo i na każdą okazję, i na każdą pogodę. Wiem, że ci, co będą wracali sobie na weekendy do domu, zawsze mogą te rzeczy przywieźć, wyprać sobie, wymienić, wziąć nowe do internatu na kolejny tydzień. No ale nie każda osoba ma taką możliwość. Przez pierwsze 2 lata przywoziłam sobie nowe rzeczy właśnie co tydzień, a w klasie maturalnej odpuściłam i wszystko zawiozłam naraz. Potem się już z tymi rzeczami jeździć nie chciało. Na pewno przydadzą się jakieś ubrania na elegancko. Nie wiem, jakieś wyjście do teatru, do opery, jakaś gala, nie wiem, konkurs, wydarzenie szkolne, czy nawet rozpoczęcie roku szkolnego, od tego powinnam zacząć. To wtedy, nie wiem, przyda się właśnie jakaś sukienka, jakaś koszula, spodnie, czy tam, nie wiem, garnitur, jak się jest chłopakiem. Także takie eleganckie rzeczy trzeba ze sobą wziąć. Na pewno też trzeba wziąć ze sobą ubrania na sportowo, czyli, no nie wiem, jakieś krótkie spodenki do ćwiczeń, jakieś tam luźne koszule, coś w tym stylu. Po pierwsze na WF, po drugie, no jak ktoś lubi ćwiczyć, biegać, no to do tego. No i też jakiś tam strój kąpielowy. Kolejny typ ubrań, który się przyda, to są ubrania na luźno, czy jakieś, nie wiem, luźne dresy, jakaś luźna bluza, spodnie takie mięciutkie, albo jakieś onesie. No mówię tutaj o chłodniejszych wieczorach, tak wiecie, do herbatki, do kawusi, żeby sobie usiąść i wychillować, poczytać książkę, no po prostu na luźno sobie chodzić po tym internacie, a nie cały czas w takich rzeczach.
no wyjściowych. Jeżeli chodzi o rzeczy na co dzień, to tutaj się rozwodzić nie będę, bo każdy wie, no, co musi wziąć. Jeżeli chodzi o ubrania, no to jeszcze jakieś tam okrycia wierzchnie, czyli kurtki na jesień, na zimę. No i nie zapomnijcie też o jakichś butach, zmiennych butach, japonki czy klapki do kąpieli, kapcie na wieczór, chociaż ja tylko chodziłam w klapkach, no bo tak mi było wygodniej. Jakieś buty sportowe, buty na co dzień, no i tutaj myślę, że każdy no, wie, co powinien wziąć, tak jak mówię z grubsza, jak to wygląda. Kolejną taką dużą grupę do wzięcia stanowią kosmetyki. No i tutaj też każdy raczej wie, co potrzebuje, ale nie zapomnijcie wziąć jakiegoś szamponu, odżywki, czegoś do mycia twarzy, jakiegoś balsamu, płynu do kąpieli. Jeżeli ktoś się maluje, no to wiadomo, kosmetyki do makijażu, a tak to szczotka do włosów, pasta, szczotka do zębów i z kosmetyków tak z grubsza to byłoby chyba tyle. Do kąpieli, poza klapkami, o których już wspominałam, no trzeba wziąć jakieś ręczniki. Ja ręczniki brałam zawsze na zapas, żeby jak mi się jedne pobrudzą, czy uznam, że już są do wymiany, to żeby od razu mieć no, drugie zapasowe, a nie się nagle okazuje, że nie mam czym się wytrzeć. Ja cały czas miałam 3 ręczniki w użyciu, jeden do twarzy, drugi do ciała, do włosów, no i tyle. Jeszcze tam basenowy jakiś. Tak, basenowy ręcznik też warto wziąć. Tak jak już mówiłam, można co tydzień czy co dwa sobie przywozić nowe rzeczy z domu, wyprane, a no brudy zawozić i tam prać. Ale jeżeli jest taka możliwość, żeby wyprać sobie rzeczy w waszym internacie czy w bursie, skorzystajcie z niej. Mi od klasy maturalnej już się bardzo nie chciało tych rzeczy wozić. Uznałam, że po co w ogóle jeżdżę z takim napchanym plecakiem? No po co? Wcześniej też miałam zawsze jakieś kapsułki do prania czy proszek, ale wolę kapsułki, bo kapsułki mają 3 w jednym, czyli płyn do płukania, no płyn do prania i coś tam jeszcze, więc nie trzeba mieć, wiecie, tych trzech rzeczy osobno, ale nigdy z tego nie korzystałam, dopiero właśnie w klasie maturalnej i żałuję, że tak nie robiłam cały czas. Nie ma po co jeździć z rzeczami co tydzień. Lepiej sobie wziąć tylko komputer, mały plecak i tak pojechać do domu i tak wrócić. Ja jestem osobą, która lubi zawsze wszystko mieć i lubi mieć zawsze wszystko swoje, a nie pożyczać od innych, dlatego faktycznie może tych rzeczy być dużo do wzięcia, znaczy trochę mi to zostało, właściwie to dużo mi zostało do opowiedzenia Wam, no ale myślę, że każdy sobie sam oceni, czy chce tyle brać rzeczy, czy też no nie. Często robiłam coś swojego do jedzenia w internacie, czy tam korzystałam z aneksu kuchennego, dlatego wzięcie sztućców, talerzy, jakieś tam deski do krojenia, noża do krojenia, Miski, garnka, patelni, szpatułki, no było dla mnie niezbędne. Oczywiście garnek i takie tam rzeczy do robienia jedzenia się nie przydadzą, jeżeli nie będziecie mieli dostępu do kuchni, do aneksu kuchennego, aczkolwiek myślę, że w większości internatów jest taka możliwość, żeby sobie samemu przygotować jakieś tam jedzonko czy coś podgrzać. Do pozmywania po jedzeniu przyda się płyn do mycia naczyń, o akurat tam stoi jeden, <laughs> no i gąbka. Jeżeli regulamin waszego internatu, bursy pozwala na wzięcie własnego czajnika elektrycznego, to to zróbcie. Wrzątek się zawsze przyda, czy to do zalania jakiejś herbaty, kawy, zrobienia sobie owsianki, zupki chińskiej, chociaż to odradzam, czy kisielka. No serio, własny czajnik to jest duży komfort. Czasami jest w internatach taki, wiecie, czajnik na przykład na korytarzu czy w aneksie kuchennym, ale myślę, że opcja wzięcia czajnika na własność jest o wiele wygodniejsza. Kolejnym bardzo ważnym i przydatnym, moim zdaniem, urządzeniem jest lodówka, ale na to nie każdy internat czy bursa pozwoli. Poza tym w większości internatów czy burs jest lodówka ogólnodostępna, ale z komentarzy tutaj waszych wielokrotnie wyczytywałam, że kradną jedzenie z takich lodówek, z takich miejsc, dlatego ja polecam mieć własną małą lodóweczkę. Ja na początku własnej lodówki nie miałam, ale miała ją moja współlokatorka. Potem jak zmieniałam pokój, to żyłam przez chwilę bez lodówki. Ciężko mi się żyło, no bo nie miałam jak przechować jakiegoś jogurtu czy mleka, sera żółtego, cokolwiek, no było problemem, jeszcze jak było już w miarę ciepło na dworze, więc trzymanie produktów za oknem nie wchodziło w grę. No to wtedy zaczęłam się rozglądać za lodówką i udało mi się kupić za niewielkie pieniądze, chyba za 100 zł, lodówkę od dziewczyny, która w tamtym roku kończyła szkołę i się swojej starej lodówki pozbywała. Mieszkając w internacie przez bardzo długi czas kupowałam sobie zgrzewki wody, no i taką wodę piłam, co było zupełnym bezsensem, bo po pierwsze taka woda jest mega ciężka, po drugie no to było bardzo nieekologiczne rozwiązanie, dlatego od drugiej klasy bodajże kupiłam sobie dzbanek filtrujący wodę. Na taki dzbanek mogą się zrzucić osoby mieszkające w jednym pokoju, na przykład ja z moją Weroniką robiłyśmy tak, że akurat dzbanek był mój, ale raz ja kupowałam filtr, a raz ona. I tak co miesiąc sobie ten filtr wymieniałyśmy. Teraz będzie największa oczywistość, ale to ma być filmik w miarę kompleksowy, dlatego o tym tutaj wspominam. No, przyda Wam się wszystko, co jest związane z nauką. W sensie to, co jest potrzebne do nauki, czyli jakieś ćwiczenia, zeszyty, podręczniki, książki, przybory do pisania ogólnie, no i lampka na biurko. Lampka się przyda do uczenia się wieczorami, czy jak będzie Was wkurzało górne światło. U mnie w internacie była świetlówka, więc Nienawidziłam tego oświetlenia, no to lampka wtedy się jak najbardziej przydaje. Jeżeli jesteś osobą, która lubi wcześniej chodzić spać, albo nie umie zasnąć przy świetle tam górnym czy przy lampce, polecam sobie wziąć taką opaskę na oczy do spania. Ja z tego akurat nigdy nie korzystałam, nawet nie miałam, ale mi górne światło nie przeszkadza w zaśnięciu. Ja umiem zasnąć w każdych warunkach. No moim zdaniem nie ma po co być takim problemowym współlokatorem, tylko jak ktoś inny chce się uczyć wieczorem, to należy mu na to pozwolić, przynajmniej taka jest moja opinia, bo nigdy nie wiadomo, czy potem się role nie odwrócą i to wy będziecie chcieli się na przykład uczyć, nie wiem, do rana, a wasz współlokator nie będzie miał nic do roboty, także no nie ma co się na początku o coś takiego pożreć, tylko właśnie podejść do tego bardziej bezproblemowo. Ale to taka moja mała rada. W moim internacie była sprawdzana czystość i trzeba było zachować porządek, więc jakaś szufelka się często przydawała, to znaczy często. No, co jakiś czas. Albo jakiś mop, chociaż my myłyśmy z Weroniką podłogę raz na rzadko. Ale akurat takie rzeczy często są dostępne w internacie do wypożyczenia. Poza jakimiś tam przyrządami do sprzątania na pewno przydadzą się worki na śmieci, więc to polecam sobie od razu ze sobą wziąć. No ja też miałam własne kosze na brudy, takie najzwyklejsze wiadra z Ikei za 4 zł, bo no ten śmietnik internetowy mnie wkurzał. Jakby miał takie dziurki, był trochę połamany, dlatego wolałam mieć własny pojemnik na śmieci. A ubrania brudne też trzeba gdzieś wrzucać, dlatego własny kosz na brudy no jest jak najbardziej przydatny. Kolejną rzeczą do wzięcia jest wycieraczka na buty. No oczywiście nie jest to obowiązkowe, jak większość z tych rzeczy, o których mówię, no ale jak jest jesień i się nanosi pełno błota w butach, to lepiej to zostawić na wycieraczce przed pokojem, a nie wnosić i robić sobie syf, a potem to sprzątać. Do przechowywania rzeczy, kosmetyków, jakichś tam nawet, nie wiem, przyborów pisemnych na biurku, polecam sobie wziąć różne organizery i pojemniki. Ja miałam jeden pojemnik na bieliznę, no kosz na brudy to w sumie też taki duży pojemnik. Miałam coś tam na kosmetyki i na... Wyleciało mi z głowy. A, na długopisy i takie tam rzeczy podobne. Ja byłam na matwie z infie, dlatego wzięcie komputera było dla mnie czymś obligatoryjnym. No ale myślę, że komputer się przydaje prawie cały czas. Choćby do nauki, do robienia jakichś tam notatek, czy do oglądania seriali.
Do komputera oczywiście jakaś tam myszka, ładowarka, podkładka pod myszkę, no i internet. U mnie internetu w internacie nie było, dlatego miałam własny modem, kupowałam sobie tam pakiet co jakiś czas, no i musiałam sobie jakoś w ten sposób radzić. Z takich rzeczy elektronicznych mi się bardzo przydawała drukarka. Bardzo często coś drukowałam. To materiały do olimpiady, to materiały na angielski, czy tam do lekcji, na matmę jakieś tam zadania. No i nie wyobrażam sobie życia bez drukarki w internacie. W ogóle mi się drukarka bardzo często przydaje. A do drukarki ryza papieru. Koniecznie. Jak przed chwilą słyszeliście, ja miałam dość dużo tej elektroniki, dlatego mi się bardzo przydawał przedłużacz. Przy biurku miałam dwa kontakty, no ja miałam do podłączenia i kamerę, i telefon, i komputer, i lampkę, i coś tam, i drukarkę, więc no przedłużacz był u mnie niezbędny. W internacie czy w bursie spędza się bardzo dużo czasu i ja jestem zdania, że trzeba tam sobie jak najbardziej udomowić, żeby czuć się jak u siebie. Dlatego jak oglądaliście moje vlogi czy tam filmiki, widzieliście jakieś tam dekoracje. Ja polecam wziąć sobie jakąś roślinkę, jakieś zdjęcia, przykleić sobie zdjęcie na ścianę, tak jak ja mam tutaj teraz u mnie w domu. Oczywiście jeżeli można, no bo nie zawsze pewnie będzie można, no ale żeby ten pokój sobie jak najbardziej udomowić, żeby tam się czuć dobrze, a nie żeby to miejsce Wam sprawiało jakieś przykrości, ból, że jesteście daleko za domem, tylko żeby tam się czuć jak u siebie. U mnie w internacie nie było, z tego co się orientuję, możliwości wypożyczenia kołdry, pościeli, poduszki i tak dalej, dlatego to wszystko trzeba było mieć swoje. Z pościelą polecam robić sobie tak samo jak z ręcznikami, czyli mieć w szafie jakąś na zapas na zmianę. Żeby móc położyć się na łóżku w ciągu dnia w ubraniach i nie pobrudzić sobie jednocześnie pościeli, polecam sobie wziąć jakiś fajny i przyjemny kocyk, który również się przyda na jakieś chłodniejsze wieczory. Od czasu liceum, kiedy miałam na głowie tyle rzeczy do zrobienia, no nauczyłam się planować i zapisywać to, co mam do zrobienia. Dlatego miałam przez całą drugą klasę tablicę kredową na drzwiach przyklejoną, a tak poza tym miałam tablicę suchościeralną. U mnie w internacie na skrzydle damskim myślę, że w większości pokojów można było znaleźć jakieś lusterko, takie wiecie, stojące, żeby rano się przeglądać, zanim się wyjdzie z pokoju. Oczywiście lustra były i w łazience, i na korytarzu, ale do pomalowania się rano, czy do uczesania się szybko przed szkołą, myślę, że własne lusterko się przyda. Zbliżamy się już do końca, bo zostały tylko dwie rzeczy. No i przedostatnią jest żelazko. Akurat żelazka ja własnego nie miałam, no bo nie czułam takiej potrzeby. W internecie, w pralni było dostępne żelazko do wypożyczenia, dlatego jak raz na pół roku potrzebowałam coś wyprasować, to schodziłam tam i no tam prasowałam. No jeżeli ktoś prasuje sobie rzeczy na co dzień, myślę, że żelazko się przyda, aczkolwiek Nie wiem, czy w sumie żelazko własne można było mieć. Jeżeli chcecie brać żelazko, to też sprawdźcie to najpierw w regulaminie, czy na pewno można. No i ostatnim punktem na liście rzeczy do wzięcia są leki. Jeżeli ktoś stale przyjmuje jakieś leki, no to wiadomo, trzeba je wziąć. No a jeżeli nie, to i tak jakieś leki na ból głowy. Generalnie leki przeciwbólowe się przydadzą, tak w razie W. Jakieś leki przeciwgorączkowe. No taka standardowa pierwsza pomoc przy, nie wiem, przeziębieniu, czy jak ktoś się właśnie źle czuje. No i to już było wszystko. Generalnie wiem, że tego było bardzo, bardzo, bardzo dużo. Nie trzeba wszystkiego brać, żeby przeżyć w internecie. Ja Wam przedstawiłam taką listę rzeczy, które warto wziąć i no mówię Wam to z własnego doświadczenia. Mnie w tym roku też czeka przeprowadzka do Warszawy pod koniec września, no ale to wszystko w swoim czasie. Pewnie vlogi z tego będą. A ja trzymam kciuki za wszystkich, którzy za parę dni wracają do szkoły. Życzę Wam wielu sukcesów, no i żeby ta nauka Wam łatwo przychodziła. A ci, którzy po raz pierwszy idą do internatu i bursy, nie stresujcie się, bądźcie otwarci na nowych ludzi, na nowe znajomości i wszystko jakoś się ułoży. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczonka. Pa, pa!